Takiego zakończenia osiemnastkowej imprezy nikt się nie spodziewał. W jednym z lokali gastronomicznych w Tuliszkowie w powiecie tureckim bawiła się grupa ludzi z okazji urodzin mieszkanki gminy Rychwał. Nad ranem wyszli z nich dwaj młodzi mężczyźni. Wsiedli do zaparkowanego samochodu, by w nim zaczekać na kolegę, który miał ich odwieźć do domu w powiecie kaliskim. Kiedy ten kolega przyjechał i ich znalazł, sądził, że obaj zasnęli, ale nie mógł ich dobudzić. Wtedy wezwano pogotowie. Niestety obu nie udało się uratować. Kilka godzin później poproszono strażaków, aby przeprowadzili pewne badanie.
Działania zastępów Straży Pożarnej polegały przede wszystkim na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia oraz zbadaniu stanu atmosfery wewnątrz kabiny pojazdu przy włączonym silniku. Po około 15 minutach działania silnika miernik wykazał obecność tlenku węgla. Szczegółowe wyniki pomiarów zostały przekazane policji i prokuraturze, które będą prowadziły dalsze czynności.
Na miejscu przeprowadzono oględziny tego pojazdu z udziałem biegłego z dziedziny pożarnictwa. Biegły wstępnie wskazał na możliwą przyczynę śmierci tzw. Zaczadzenie spowodowane niesprawną instalacją paliwowo-gazową. Dodatkowo ustalono, że i rura wydechowa, i ta instalacja gazowa zamontowana w pojeździe były niesprawne.
Prokuratura potwierdziła, że auto, w którym znaleziono ciała obu mężczyzn, nie miało ważnego przeglądu technicznego i nie powinno w ogóle wyjeżdżać na drogę. Dodatkowo przy jednym z mężczyzn znaleziono substancję odurzającą. Nie można zatem na tę chwilę przesądzać o przyczynie ich śmierci.
Ostateczną przyczynę zgonu tych mężczyzn wskaże sekcja zwłok, która została zaplanowana.
Sprawę prowadzi prokuratura rejonowa w Turku.
Prokuratura wszczęła śledztwo w sprawie nieumyślnego spowodowania śmierci dwóch mężczyzn pochodzących z powiatu kaliskiego w wieku 21 i 24 lat.
Jednoznacznie natomiast wykluczono udział osób trzecich w tym zdarzeniu. Być może więcej szczegółów poznamy po przeprowadzeniu sekcji zwłok.